Być może Sławomir Mentzen nigdy nie był na kolacji u Adama Bielana z Jarosławem Kaczyńskim, a za to Szymon Hołownia był. I jest trochę takie pytanie, czy właśnie Jarosław Kaczyński nie stara sobie znaleźć alternatywnego koalicjanta? Być może w PSL-u, być może w Polsce 2050. Oczywiście to jest scenariusz science fiction, no ale tak przynajmniej no Jarosław Kaczyński boi się tego wszystkiego, co jest bardziej na prawo od Prawa i Sprawiedliwości, w tym boi się wzrostu Konfederacji. Czy możliwy jest taki scenariusz, w którym to jednak PiS nie rządzi z Konfederacją, tylko właśnie z jakąś resztówką, która została po tej koalicji?
Mhm. To jest ciekawe pytanie. Też czytałem wasze informacje, śledziłem wasze informacje na ten temat, że też niektórzy mają zakusy, żeby rozebrać klub Polski 2050, który nie jest taki jednorodny, ale jednak nie podzielił się po tych informacjach o kolacji Szymona Hołowni z Jarosławem Kaczyńskim. Odeszła posłanka Izabela Bodnar, poseł Tomasz Zimoch, któremu od dawna się zbierało, został zawieszony, ale jednak ten klub Polski 2050 wciąż się trzyma, wciąż jest przy Szymonie Hołowni. Ta kolacja u Adama Bielana zaskakująca dla wielu obserwatorów, no nie spowodowała, że Szymon Hołownia upadł w polityce.